A coś więcej. Muzyka, tak dziadek jak mówił, że, że malarstwo to jest pasja, ale muzyka, śpiew to jest jego życie. Ja mam, mam podobnie. I zawsze jestem spokojniejszy, jak jestem na scenie z dziadkiem. Czasami nie, czasami to zależy. No jak dziadek wychodzi z takim głosem, a potem śpiewam coś rozrywkowego, czasami jest mi wstyd, oczywiście. <laughs> Ale, ale dziadek, um, dziadek bardzo dużo mnie nauczył i dużo siły mi daje. A mniej mówi mi, co, co mam jakby nauczyć, i po prostu widzę i dziadek chyba tego po prostu oczekuje. A, i sam wie, czy mam ochotę, czy nie.
A w jakim repertuarze czuje pan się lepiej, rozrywkowym czy klasycznym?
Zależy, co, co śpiewamy. Na przykład w ten przed chwilą te frazy są przedłużone czasami na końcu i się męczę, jakby <laughs> nie głosowo, ale um, oddechowo, ale mam o wiele większy, powiedzmy, no, ekscytację i radość śpiewając tego niż niektóre rozrywkowe. To po prostu zależy od, od numeru.
A czy daliby się panowie namówić, żeby w takim razie coś razem zaśpiewać?
Proszę Państwa, nigdy nie wiadomo. Idź odpocząć sobie. A my jeszcze posiekamy, proszę Państwa. Proszę Państwa, e, chciałem powiedzieć coś takiego, że urlop już minął, ale byłem w tym roku, jak od wielu lat, w Hiszpanii. Stoję w miejscowości, która nazywa się Torrevieja i tę miejscowość znam, bo jeżdżę tam czterdzieści lat. Stoję w kiosku ruchu, czyli w tamtejszej trafice. Zatrzymuje się samochód z belgijską rejestracją, wysiada mężczyzna i kobieta, prawdopodobnie żona, mówi do niego po polsku. Zapytaj kioskarkę. No i on mówi, całą noc prowadziłem, ledwo patrzę na oczy, jestem wykończony. Mówi, ale może ona wie. No więc on podchodzi do kioskarki i mówi Mediterraneo. A ona mówi, jaki? On ją zapytał Medi- Śródziemnomorze. Jeżeli w Warszawie podejdzie gość zagraniczny do kiosku i powie Mazowsze, no to kioskarka powie tutaj. No bo jak, no prawda? No i ona pyta go, zrozumiałeś coś? On mówi nic. Pokazuje na mnie, mówi, zapytaj tego Hiszpana.
A ja już wiem, o co chodzi. On mówi do mnie bonjour, monsieur, ja mówię bonjour. A on mówi Mediterraneo, ja mówię Avenida del Mediterráneo. On mówi oui, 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 oui. Ja mówię, escucha, usted va esta calle por arriba, de a, después a derecha, al fin de la calle hay Avenida del Mediterráneo. Ona mówi, zrozumiałeś? Ona mówi, nie wiem, coś bełkota. Mówi, nie, nie, nie. Proszę Państwa, słowo honoru. Słowo honoru podwójne. Mówię do tego zmęczonego człowieka po polsku, tak jak teraz do Państwa. Mówię, niech pan uważa. Pojedzie pan tą ulicą prosto do góry, skręci pan w pierwszą w prawo i na końcu tamtej ulicy jest Avenida del Mediterráneo. On spojrzał na mnie i powiedział, muchas gracias i pojechał. My teraz zaprosimy Państwa do Hiszpanii, ale bardzo przepraszam za niespodziankę, a mianowicie zauważyłem na sali śpiewaczkę, panią